Witajcie! Po zestawiku Star Warsowym znajdujemy się tym razem w nieco innej galaktyce, może mniej odległej i nie tak dawno temu, galaktyce LEGO Space. Stało się. Kolejnym darmowym prezentem dodawanym do kwoty zakupu minimum sto dziewięćdziesiąt euro na LEGO Shopie jest od pierwszego do czternastego stycznia kolejny remake starego klasycznego setu. Po drzewku leśnych ludzi padło tym razem na LEGO Space, a konkretnie ukochaną przez wielu pierwszą generację Blacktron, kosmicznych obwiesiów. Blacktron Cruiser, krążownik Blacktron, set numer cztery zero pięć osiem zero to nowe podejście do wydanego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym sześć osiem dziewięć cztery Blacktron Invadera. I tak się składa, że ów stary zestaw również mam do dyspozycji dzięki uprzejmości wiernego widza Michała Kotera, którego z tego miejsca znowuż serdecznie pozdrawiam. Nie pozostało mi zatem nic innego jak zrobić porównanie klasyki oraz nowoczesnego wydania. Wypożyczony mi staruszek oraz jego świeżutko wydany potomek, będący już moją własnością. Dwa statki Blacktron za jednym zamachem. Złowieszcza frakcja zasiadająca za sterami czarnych kosmolotów i pojazdów kroczących robiła wszystko, żeby tylko okraść pokojowo nastawionych Futuron czy M-Tron i zbiec przed karzącą ręką sprawiedliwości kosmicznej policji. Invader zapewne znakomicie nadawał się do takich ucieczek jako wyraźnie szybki statek przystosowany również do transportu zrabowanych dóbr dzięki modułowi transportowemu. Lata minęły, a flota Blacktron zaliczyła modyfikacje. Ich nowe krążowniki są dużo bardziej opływowe, zgrabniejsze, mieszczą dodatkowy sprzęt, ale coś rabusiów ostatnio nie stać najwyraźniej na farbę, albowiem wszystkie detale, które w oryginale były nadrukowane, tutaj są naklejkami, co sporo osób zniechęca do tego modelu, ale ja postaram się tutaj udowodnić, że to jeszcze nie jest całkowity deal breaker. Invader miał dość szczególny kształt, trójkątna kabina i długa sekcja transportowa nadają mu wygląd strzałki. To taki dość unikalny design na tle innych statków LEGO Space, które w większości miały więcej dodatkowych skrzydełek. Nowa wersja również zachowuje ten design, ale z lekkim unowocześnieniem. Cruiser, raczej Invader dwa zero, bo tak wolę go nazywać, jest na dzisiejszą modłę mniej kanciasty, bardziej opływowy, z tą dłuższą, wyższą kabiną przypomina mi trochę kosmicznego szczupaka. No nie od parady Blacktron to królowie przestępczych frakcji LEGO, jako i szczupak jest królem... Dobra, już nie róbmy tego żartu. W starej wersji kabina jest oczywiście bardziej kanciasta, ale wciąż można uznać ten kształt za aerodynamiczny, o ile ten statek wchodzi w atmosferę planet. Na dziobie mamy nadruk kultowego loga Blacktron, w tym egzemplarzu całkiem nieźle zachowany. Statek jest uzbrojony w działka laserowe, przynajmniej tak to sobie interpretuję, jako że Blacktron to ci źli, więc można wnioskować, że ich statki są uzbrojone. Szybka jest zamocowana na aż dwóch zawiasach, z tyłu za pilotem mamy przedział, który można by pewnie wykorzystać do przechowywania skradzionych przedmiotów albo jakiejś broni dla pana Blacktronowca, ale to już trzeba by było sobie dołożyć z luźnych części. Pilot ma tutaj całkiem przestronnie, dużo miejsca na ramiona dzięki zastosowaniu panelików, a sama kabina jest nawet wypełniona detalami w postaci zadrukowanych klocków. Mamy tu jakby komputer z żółtym panelem sterującym oraz kafelek z przyciskami i takim jakby wyświetlaczem. Ten klocek w starych Space'ach występował w wersji szarej, niebieskiej oraz żółtej właśnie w Blacktron.
Dalej za kabiną znajduje się długi moduł transportowy. W jego wnętrzu zaś kryją się dodatkowe niespodzianki. Bardzo ładnie prezentuje się zdobnictwo, żółto-czarne pasy na dole i kolejne frakcyjne loga na panelach tworzących poszycie. Z tym wzorem części te wystąpiły jedynie w tym zestawie, ale o dziwo nie są jakieś hiperdrogie w obrocie wtórnym, choć trzeba się trochę naszukać, żeby znaleźć takie z idealnie zachowanymi nadrukami. Na wypadek, gdyby ktoś przeoczył zawias sugerujący, gdzie otwiera się ten sezam, to LEGO cierpliwie nam to objaśni, umieszczając w konstrukcji klocek ze strzałką, jakże miło z ich strony. Wewnątrz modułu znajdziemy trochę wyposażenia, młotek oraz klucz, przydatny, gdyby pilotowi przyszło awaryjnie lądować i naprawiać statek, a także kogoś do pomocy. Niewielkiego robota w oldschoolowym stylu, złożony jest on z zaledwie pięciu części, za ciało robi tutaj stary panel kontrolny, występujący powszechnie w Space tamtego okresu. Nadaje on robocikowi zgarbioną sylwetkę. Bardzo prosta brickbuildowa figurka. Gdybym miał coś w tym zestawie poprawiać, to chyba dałbym właśnie temu robocikowi jakieś cyklopie oczko z pojedynczego groszka. Ot tak dla ekstra detalu. Z tyłu mamy dwie pary czerwonych skrzydełek oraz dyszę napędu, bardzo symboliczną. Trochę się dziwię, czemu nie nałożono tutaj jeszcze jakiegoś jednego przezroczystego czerwonego talerzyka, wiecie, żeby robił za wium z dyszy. Pasowałoby to bardzo. Trochę też mi się nie podoba to, jak ścięta jest ta sekcja w porównaniu do reszty. No trochę tak jakby coś tutaj się nagle urywało i bez niczego przechodziło do tej ukośnej powierzchni. Lepiej by to wyglądało, gdyby ten czarny wedge był odwrócony. Wygląd Invadera można trochę modyfikować, skrzydła przy kabinie pilota są rozkładalne, można je trzymać blisko konstrukcji albo rozstawić na kształt takich rybich płetw. W ten sposób statek jeszcze bardziej przypomina jakiegoś szczubaka czy barakudę. Nie, nie piracki żaglowiec. Również tylne usterzenie można pozycjonować i zrobić coś w stylu X-wingowych skrzydełek. Te czerwone płytki to swoją drogą niezła ciekawostka. W Transred pojawiły się tylko w tym secie oraz w dwóch zestawach Alpha Team z dwa tysiące pierwszego roku. Razem z czerwonymi działkami stanowią efektowne kolorystyczne przełamanie tej dominującej czerni. Z rozłożonymi skrzydłami Invader prezentuje się moim zdaniem znacznie ciekawiej. Charakterystyczną cechą starych zestawów kosmicznych była ich modułowa konstrukcja. Sporo pojazdów dało się dzielić na komponenty i składać je trochę inaczej. Również Invader ma tę cechę i dzieli się na trzy części. Tutaj tylko taka mała rada dla właściciela tego zestawu. Dwa klocki z technikowymi pinami mają je trochę nadwyrężone i ściśnięte, przez co no, nie dają za dużo tarcia. Mocowany na nich komponent bardzo łatwo odpada. Zalecałbym wymienić te klocki w przyszłości. Bez tego zabawa modelem i jego przenoszenie no, są kłopotliwe. Po rozłączeniu całości otrzymujemy trzy moduły, którymi można niezależnie operować w zależności od tego, co przyjdzie nam do głowy podczas zabawy. Przednia część z kabiną może się stać samodzielnym mini kosmolotem do szybkiej ucieczki przed policją, moduł środkowy to teraz jakby kontener, część wyposażenia bazy, a tylny moduł to tak jakby mały satelita wysyłany na misje szpiegowskie. Można go również podczepić do kabiny i wówczas wygląd mniejszej wersji Invadera zostanie dopełniony. Stateczek przypomina mi w tej formie jakiegoś owada, szybko poruszającego skrzydełkami, jak jakiś trzmiel czy pszczółka, no kolorystycznie pasuje i w sumie tak jest nawet zgrabniej. Jak w porównaniu prezentuje się Invader dwa zero? Nie da się ukryć podobieństwa, to ten sam statek z tymi samymi szczegółami, ale podanymi na nowocześniej. Nowa, węższa, dłuższa szyba dostępna w tym samym kolorze jedynie w statku kosmicznym Baza Astrala idealnie tutaj pasuje, tak samo dłuższe i węższe rozkładane skrzydła. Nowy statek ma podobnie do oryginału czerwone działka, zbudowane tym razem z pręcików i tych przedłużonych rękojeści mieczy świetlnych z Monkie Kida. Są one dość solidnie zamocowane i konstrukcja jest dość jednak delikatna, więc lepiej nie łapać za nie modelu ani nie ściskać go z boku w tym miejscu. No i widać wyraźnie na naklejki z przodu, na module transportowym, za kabiną, w kabinie. No, to jest serio trochę taki krok wstecz w stosunku do drzewka Forestmanów z zadrukowanymi tarczami. Aczkolwiek owe tarcze dostaliśmy również w dużym zamku na dziewięćdziesięciolecie, więc nie były to jednorazowo wykorzystane elementy, no a tutaj najwyraźniej stwierdzono, że klocki z odświeżonymi nadrukami Blacktron nie zrobią później kariery. No szkoda. Mnie przylepce zawsze drażnią, a tutaj jest w miarę sporo do oklejenia, niestety. Za to sam kształt kokpitu strasznie mi się podoba, jest bardziej dynamicznie, agresywnie, ciekawiej po prostu w porównaniu do klasyka. Powiększenie kabiny pozwoliło również zmieścić dodatkowe akcesorium w postaci wykrywacza metali. No fajnie, że Blacktronowiec będzie miał coś do podtrzymania. Urządzenia sterujące odzwierciedlają nadruki z oryginału. Podoba mi się też pomysł na ustawiony na sztorc ekranik, aczkolwiek szkoda, że to tylko sam taki goły kafelek. No jak już pokuszono się o coś takiego, to przydałyby się jeszcze jakaś mała naklejka na ten element, skoro już idziemy w przylepce. Po rozłożeniu skrzydełek i tylnego usterzenia uzyskujemy bardzo podobny efekt, co w oryginale, aczkolwiek w nowszej wersji przednie skrzydła nie stykają się idealnie prostopadle z bokiem statku, tylko lekko pod kątem, co daje kształt takiego szerokiego V. I wygląda to w sumie bardzo fajnie. Kosmiczny szczupak podczas łowów na płotki i kiełbiki, to znaczy statki Futuron i Emtron. Jedyne co wydaje mi się, że na skrzydełka mogło skapnąć jeszcze trochę detali. Widziałbym tu jeszcze jakiś dodatkowy skosik obok tego już zamocowanego, może jakieś kafelki, no coś po prostu, żeby to jakoś ubarwić trochę, no bo studów do zagospodarowania jest tutaj całkiem sporo. Moduł transportowy jest zbudowany zupełnie inaczej niż w oryginale. Duże panele tworzące w staroszkolnym secie poszycie, dach oraz boki od dawna nie są produkowane, więc żeby odtworzyć ten kształt, projektanci musieli posiłkować się czymś innym. Rezultat jest całkiem interesującą konstrukcją, obejmującą te długie, płaskie klocki zakończone portem pod klipsy. Do zamocowania ich pod kątem użyto małych łapek z Exoforce zainstalowanych ukośnie. Bardzo dobry patent, tylko te naklejki, no wiem, powtarzam się, ale akurat w tej sekcji modelu są najbardziej frustrujące, bo przyklejając je krzywo, zepsujemy po prostu tą fajną symetrię, jaką miał oryginał. No ja przemierzałem je długo i na wstrzymanym oddechu, emocje jak na oscarowej gali. Moduł otwiera się nie tylko na górze, ale też zadzierając w górę boczne panele. Z tymi ostatnimi jest trochę problem, gdy się podnosi, lubią się wyczepiać odrobinę z zaczepów. Nie wiem czemu, ale zawsze mi się to zdarza, że muszę to poprawiać. Nic szczególnie strasznego, no ale jest specyficzne. W środku ponownie znajdziemy mini robocika i narzędzia, tym razem zamocowane poziomo. Robocik musiał się trochę zmienić, jako że ciałko poprzedniej wersji nie jest już produkowane. Zastąpiono je tym futurystycznym pistoletem z zestawów Overwatch i wyszło to całkiem w porządku. Robot zachował przegarbioną sylwetkę i przy okazji potrafi ustać, mimo że wygląda, jakby miał się co chwilę wywalać. Można sobie jeszcze zerknąć na kolejny panel sterujący, tak, znowu naklejka, a także wyjąć sobie skrzynkę. Klasyczna skrzyneczka robiąca od wielu lat zarówno za kosmiczne pojemniki, jak i sejfy czy piekarniki w LEGO City. Jest to dodatek, którego w oryginalnym Invaderze nie było, zawsze dodatkowe klocki. Skrzynka ozdobiona małym logiem Blacktron, a zawiera ona dwie czarne sztabki złota. No i tutaj, okej, kolejny lekki zawód, zawartość mogłaby być ciekawsza, no choćby jakiś skradziony komputer czy coś w tym rodzaju.
Jasne, możemy sobie te sztabki interpretować jako, nie wiem, jakiś bezcenny kosmiczny metal, no ale to i tak średnio ciekawe, po prostu takie dwa czarne klocki. Tylna sekcja podoba mi się o wiele bardziej niż w oryginale, ma zwyczajnie ładniejszy kształt, nie ma takiego wrażenia nagłego, nagłego obcięcia jakiegoś fragmentu. Bryła wygląda po prostu lepiej. Podoba mi się też wykończenie boków przezroczystymi klockami, coś jakby taki rząd światełek niczym w klasycznym wyobrażeniu U F O. Dysza napędu ma tym razem właśnie to, czego brakowało mi w oryginale, przezroczysty dekielek robi robotę. Czytałem sporo narzekań na to, że tylne skrzydełka nie są w pełni przezroczyste jak w starym Invaderze, tylko mamy tutaj kafelki położone na czarnych elementach. I tutaj stanąłbym w opozycji, albowiem mnie taka konstrukcja nie przeszkadza. Po pierwsze, nie podejrzewałbym, żeby do gratisu z LEGO Shopu specjalnie przywracano rekolor części niewystępujące od ponad dwudziestu lat, a po drugie, wyobrażam sobie, że jest to po prostu czarne poszycie, jak w reszcie kosmolotu, na którym po prostu położono czerwone, nie wiem, baterie słoneczne czy inne panele generujące energię. Dla mnie wygląda to jak najbardziej ok i nie mam z tym problemu. A jak ma się sprawa z modułową konstrukcją? Tym razem również można podzielić statek na części i zrekonfigurować je, choć system połączeń jest trochę inny. Zamiast na technikowych pinach, projektanci bazowali tym razem na klipsach. Każdy komponent jest trzymany przez łapki i jest to całkiem solidne połączenie, ani razu nie miałem poczucia, że statek się rozsypuje. Swoją drogą do połączenia użyto ciekawej części, coś jakby dwie zaokrąglone płytki jeden na dwa połączone krótkimi prętami. Ciekawy klocek, nie widziałem go wcześniej, a okazuje się, że przewinął się już w dwudziestu ubiegłorocznych zestawach, choć głównie dużych i drogich, jak rocznicowy zamek, model Atari czy stadion w Madrycie. Najłatwiej jest go dorwać z zestawu Kreator z batyskafem i ośmiornicą. W sumie fajny klocek, dający ciekawe możliwości. Skrócona wersja Invadera dwa zero bardzo mi się podoba, wręcz chyba najbardziej. Pozbawiony przedziału transportowego statek zmienia się w taki szybki myśliwiec do zwiadu bądź eskorty. W sumie fajna jest taka wizja statku będącego jednocześnie w razie czego jednostką transportową, bądź taką od wsparcia czy zwiadu. Kształt kabiny perfekcyjnie zlewa się z tyłem, rozłożone panele słoneczne fajnie grają ze skrzydłami, po prostu perfekcyjny design i efektowne przeniesienie we współczesny styl projektu sprzed lat. Ludziki na pierwszy rzut oka wydają się po prostu identyczne. Po lewej stara wersja, po prawej pilot nowego Invadera. Ponadczasowy design, którego wcale nie trzeba było poprawiać, bo po latach ten minimalistyczny nadruk dalej się broni. Astronauci pierwszego wydania Blacktron to dla mnie jedne z najbardziej ikonicznych minifigurek wszechczasów, od momentu wypuszczenia robiący za złoli w różnorakich dziecięcych scenariuszach. Obaj mają najbardziej klasyczną uśmiechniętą buźkę, na tym polu również nie zdecydowano się zaimplementować żadnej nowocześniejszej główki z bogatszym nadrukiem. Nowszy Blacktronowiec ma jedynie oczywiście nowoczesną, wzmocnioną konstrukcję wewnątrz torsu oraz, co mnie zaskoczyło, nadruk na plecach. To jedyna forma uwspółcześnienia tego designu, na którą się zdecydowano i muszę przyznać, że dalej wygląda to mocno w klimacie oldschoolowej serii. Co prawda wówczas tylnych nadruków nie było, ale ten wzór wygląda naprawdę dobrze. Nie jest przedetalizowany, wygląda jak naturalne przedłużenie szarej aparatury, jaką Blacktronowcy nosili na kombinezonach, więc w sumie dodatek na plus i wyróżnia mocno nowego pilota na tle starszych. Mógłby tym samym robić jako ich dowódca.
Na koniec jeszcze odkryty przeze mnie tryb łączony obu statków. Ktoś by pomyślał, że z racji innego systemu modułowego oba Invadery nie mogą się ze sobą połączyć. Otóż gucio prawda, końcówki działek są kompatybilne. Można zrobić działkowe dokowanie, zespolenie buzi buzi obu kosmolotów, co tylko fantazja podpowiada. Tylko lepiej ich tak nie przenosić razem bez zabezpieczenia, bo to się oczywiście zaraz rozleci. Taki żarcik. Porównanie ze sobą zestawów mających ze sobą dużo wspólnego, a które dzieli trzydzieści sześć lat, to świetne doświadczenie z kawałkiem historii i analizowaniem tego, jak zmieniły się w międzyczasie konstrukcje LEGO. Oryginalny Invader nie należy może do moich ulubionych zestawów Blacktron czy w ogóle Space, ale wciąż jest jednym z tych kultowych statków, które rozpalały kiedyś dziecięcą, a obecnie afolską wyobraźnię. Nowa wersja początkowo budziła moje wątpliwości. Teraz mam wrażenie, że zestaw ten został początkowo niezbyt dobrze zaprezentowany na materiałach promocyjnych. Jest lepszy niż myślałem i wyciąga z oryginalnego projektu tyle, ile trzeba, żeby zachować jego ducha i podać go trochę bardziej na świeżo. To dobry set i aż szkoda, że żeby go pozyskać, trzeba się okupić w zestawy na LEGO Shopie. Oczywiście, jeśli ktoś i tak chciałby pozyskać więcej nowości i zgarnąć go sobie tak przy okazji, dodatkowo, to nie ma problemu. Gorzej, gdyby komuś zależało tylko na nim. Jakkolwiek sam korzystam z online LEGO Shopu, to nie obraziłbym się, gdyby te ekskluzywy były normalnie do kupienia w stacjonarnych firmowych sklepach, żeby dało się po prostu normalnie kupić. Choć znając życie rozchodziłyby się jak świeże bułeczki. Niemniej wydaje mi się to i tak lepszym rozwiązaniem od uzależnienia ich pozyskania od zakupu większej ilości rzeczy, albo po prostu droższych rzeczy, które kogoś niekoniecznie mogą interesować. Oczywiście zawsze zostaje też obieg wtórny, póki co Invader dwa zero chodzi na Bricklinku trochę taniej od swojego dziadka z oryginalnej serii. Zajaranym LEGO Space myślę, że nie trzeba polecać staruszka, bo pewnie wielu kolekcjonerów już go posiada, za to warto dać też szansę nowemu, bo będzie godnym uzupełnieniem Blacktronowej floty po latach. Dowodem na to, że ponadczasowe designy nie potrzebują dużo, żeby ponownie przekonać do siebie. I to by było tyle na dzisiaj. Dzięki za wysłuchanie, bardzo chętnie przeczytam wasze opinie, wpadajcie na Insta i Discorda i trzymajcie się tam. Miłych kosmicznych wojaży.